Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, jeśli już graliście w Rainbow Friends 2, bo ja jeszcze nie grałem i muszę zagrać. No i oglądajcie ten film do końca, bo ostatnio oglądaliście do końca i nam to dało zasięgi, także no. I zapraszam do sklepu Ercia, bo mamy fajną promocję, darmowa dostawa i no, możecie sobie zamówić, jak chcecie. Widzowie, to już ostatnie chwile, kiedy jestem tą słodką, żółtą kaczuszką, ponieważ za chwilę będę słodkim, żółtym Rainbow Friendsem, o tak. Może nie do końca takim słodkim, ale na pewno żółtym, ponieważ dzisiaj robimy konto dla żółtego Rainbow Friendsa, widzowie. I chciałbym też potrolować troszeczkę tym skinem graczy, także zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tak, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę. Ej, dlaczego ja jestem w ogóle wylogowany? Co jest grane? Bo mnie jakiś Rainbow Friendsy, widzowie, zhakowali, ale dobra, na szczęście nie jesteśmy na moim koncie. I widzowie, teraz sobie poszukamy jakiegoś fajnego skina, w sensie fajnych rzeczy, które nam się przydadzą do tego skina. Piszemy sobie oczywiście Yellow Rainbow Friends, dobra, i sobie wejdziemy w chyba tutaj. Okej, i teraz, widzowie, zobaczymy, czy będzie jakaś fajna maska. Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to będziemy musieli coś innego wymyślić. O lol, ej, patrzcie, tu jest nawet kilka takich masek. Dobra, która jest najlepsza? Wydaje mi się, że ta jest najlepsza. Chociaż w sumie ta jest też nawet spoko. Dobra, ale możemy sobie przetestować tą. Ej, co jest grane? Co się dzieje z Robloxem, widzowie? Czy naprawdę Rainbow Friendsy go opanowały? Chyba tak, widzowie, ciągle coś tutaj nie działa. Dlaczego mnie wylogowało? Ej, co jest? W ogóle mi zniknęły te rzeczy, widzowie. Nie ma tej maski, co jest grane? Były trzy maski, a teraz nie ma ani jednej. O, jest, dobra, mamy tutaj jakąś, więc dobra, kupujemy tą i zobaczymy, czy teraz nam się uda. Dobra, jest tutaj. Także kupujemy za 50 robuxów, kupimy to i, widzowie, dobra, mamy to w takim razie. I teraz co potrzebujemy? Potrzebujemy jeszcze oczywiście jakiejś koszuleczki białej, znaczy żółtej, co ja mówię. O, dobra, i myślę, że to się jak najbardziej nada, także kupujemy to oczywiście. Dobra, tutaj mamy. Dobra, i tu w opisie mamy jeszcze spodnie, także weźmiemy sobie też te spodnie. Dobra, kupimy za 5 robuxów, to dobra, czyli co, mamy całego skina, a nie, widzowie, ten Rainbow Friends ma jeszcze taką jakby kamizelkę i takie śmigiełko, wiecie, o co chodzi. Jak wpiszemy coś takiego, to ciekawe, czy nam wyskoczy, to dobra, zobaczymy, uwaga, widzowie. Jest, ej, patrzcie, idealnie, dokładnie takie coś on właśnie nosi, także dobra, kupujemy to i jak najbardziej to się nada, także za 100 robuxów również to kupujemy. Dobra, buy now i mamy to, widzowie, i teraz będziemy sobie mogli założyć wszystko, co potrzebujemy. W ogóle, widzowie, dajcie znać w komentarzu, czy graliście już w część drugą Rainbow Friendsów. Pewnie graliście, ale dajcie znać, czy na przykład przeszliście, bo ja jeszcze nie przeszłem, tak szczerze mówiąc. Ale dobra, uwaga, jak to, widzowie, wygląda, zobaczymy, uwaga, tam, dam, dam, dam. O nie, <laughs> to wygląda bardzo źle z tym moim skinem kaczki. Dobra, musimy to sobie zdjąć oczywiście. Widzowie, zostawcie w ogóle łapeczkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. I dobra, wygląda to na razie bardzo, bardzo słabo. Dobra, jakbyśmy założyli to, widzowie, zobaczcie, jakbyśmy założyli kobietę. Dobra, teraz uwaga, gdzie to jest, gdzie to jest? Tutaj. Dobra, i byśmy sobie założyli tak, pyk, pyk, to sobie zdejmiemy, to zdejmiemy. Uwaga, teraz maskę, teraz to i powinno być git. Uwaga, tam, dam, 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 jak będziemy wyglądać? Dam. <laughs> Ej, dobra, teraz jest dużo lepiej. Teraz naprawdę wyglądamy jak Rainbow Friend, tylko nie wiem, czegoś mi tu jeszcze brakuje, widzowie. Jakby takie ramiona zrobić, zobaczcie, bo on ma takie długie ramiona chyba, co nie? Ej, dobra, <laughs> Nie, to wygląda bez sensu totalnie. Dobra, ale w sumie możemy zrobić coś takiego. Zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, to wygląda beznadziejnie, tak szczerze. Okej, więc możemy sobie założyć po prostu to i teraz założymy, czekajcie, jak to się nazywa. Dobra, w ten sposób i sobie założymy też takie. Dobra, tutaj pyk. Okej, i myślę, że jesteśmy gotowi i widzowie, lecimy zobaczyć, jak wyglądamy w gierce. Survive and kill Rainbow Friends the Killer. Dobra, to może być ciekawe, widzowie, zobaczymy. Zobaczymy, jak mamy skin żółtego Rainbow Friendsa, to inne Rainbow Friendsy nie będą nas atakować. To był taki lifehack, widzowie. Nie wiem w ogóle, co to jest za gra, ale dobra, ej, mamy tu, czemu ja tak dziwnie w ogóle chodzę? Dobra, ej, bo ma pistolet, okej. W takim razie czekajcie, gdzie są te Rainbow Friendy? Dobra, musimy ich zabić. Tylko najpierw sprawdzimy, czy nas atakują. Uwaga, dobra, ej, tu mamy jakiegoś shotguna. O lol, ej, dobra, mamy tutaj czerwonego i niebieskiego. Dobra, uwaga. A, dobra, strzelamy do nich. Pyk, pyk. Ej, dobra, zabieramy im 200 HP. Nie, 20 tylko. Ej, co jest? Kto tu do mnie strzela z jakiejś rakietnicy? Dobra, atakujesz nas, gościu? Nie, on nas i tak atakuje. Nie, zabił mnie. Co za gość. A, dobra, muszę się teraz zemścić. Ale fajne, mogę zrobić tak. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mogę tak przybliżać sobie. Uwaga, dobra, let's go. Strzelamy w nich. Oj, <laughs> nie, dostałem autem. Co jest grane? Dobra, zabijam tego. Pu, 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 a masz, a masz, gościu, giń. Dobra, ale mam pewien plan, po prostu ich przejedziemy tymi autami. Dobra, uwaga, z takiej rampy i pu, wow, ej, co jest grane? Na pół mapy mnie wywaliło, o lol, dobra. A, o nie, poszukamy lepszej broni, widzowie, bo tym pistoletem się w ogóle nic nie da zrobić, ale tutaj broni widzę, że nie ma. Dobra, jest tutaj jakiś. Ej, czy to jest snajperka? Czekajcie, tak, mamy snajperkę, widzowie. Ej, dobra, patrzcie teraz na to, uwaga. Pu! I, ej, to nie działa. Co jest grane? Dobra, nie wiem, to jest jakieś dziwne, ale spróbujemy podejść trochę bliżej, to może wtedy się uda. O nie, zobaczcie na to. A, tu jest pomarańczowy. <laughs> Idź stąd, gościu, szybko, dobra, pistolet. Jest, zabieramy mu HP. Nie, nie, nie zabijaj mnie. Nie, zabił mnie, <laughs> moja snajperka, widzowie. Tacy jesteście, że zabijacie żółtego Rainbow Frienda? O nie, tak nie będzie. Dobra, biorę sobie tutaj Gravity Coila i teraz lecimy do nich, tylko muszę sobie wziąć broń. O dobra, tu mamy jakąś. Ej, co to jest za potężna broń? Ej, też mogę tak zrobić. Dobra, uwaga. Pół i pyk, i pyk, i pyk. Ej, dobra, to nie dochodzi w ogóle do niego. Nie, to jest jakaś jednak chyba słaba broń. Ej, dobra, ta snajperka jest po prostu zbyt OP. Dobra, uwaga, i kolejny. I pyk, i zabity. Dobra, kozacko. Ziu, i lecimy. I teraz, i, uwaga, o nie, czerwony, czerwony, nie, zostaw mnie, gościu. A, jestem mega słaby w to. Odzyskałem moją broń. I teraz, widzowie, czekam na jakiegoś Rainbow Friendsa. Dobra, tutaj mamy jakiegoś niebieskiego, tylko czekajcie. Ej, no co jest? Dlaczego do mnie strzelasz, gościu? Co ty sobie wyobrażasz? O nie. Strzelam się z jakimś gościem. Nie, mamy współpracować, a ty co robisz? A, dobra, on jest jakiś fałszywy. Dobra, pyk. I dobra, zabraliśmy mu 100 HP. Patrzcie na to, dobra, strzelamy. Jest, zabiliśmy go. Dobra, zabiliśmy chociaż jednego, o tak. Udało się, jednak nie jestem taki słaby. I teraz kolejny, kolejny, dobra, kolejnemu 100 zabrałem. I kolejnemu. I dawaj, dawaj, giń, giń, chłopie, giń. Nie, muszę go zabić. Głupie Rainbow Friendsy, no, o dobra, ej, co się mu stało? <laughs> Dobra, strzeliłem i coś mu się dziwnego stało, więc ej, coś się tu odwaliło.
Coś mi się zepsuło z kamerą, widzowie. A, co? Co ja tu mogę zrobić? Ej, dobra, to jest dziwne. Dobra, pyk i pyk i masz to zabrane. Dobra, i jest kolejny zabity. Co się mu stało? O nie, dobra, i zniknął. Ej, dobra, ta snajperka jest po prostu zbyt OP. Dobra, uwaga, i kolejny. I pyk, i zabity. Dobra, kozacko. O nie, on się tu pojawił, on się tu pojawił. Uciekam, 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 uciekam. A, dobra, jestem w domku na drzewie. Ej, jaka tu jest broń w ogóle kozacka. Dobra, bierzemy ją. I teraz, o, dobra, teraz będzie zemsta, widzowie. Tylko gdzie on jest? Jest tutaj, dobra. A, masz, chłopie, a masz, dobra, patrzcie, jak mu życie zabieramy. A, dobra, i zniknął. Dobra, przybliżenie i... O nie, dwójka we mnie biegnie. Dobra, jeden zabity, teraz drugi, jest, dobrze, dobrze. Teraz zabijamy tego, ale ja jestem prosem w to, widzowie. Nie, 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 nie. O nie, dwójka na mnie biegnie. Pomocy. Dobra, ten się zajął tamtym, teraz musimy tego zabić, uwaga. I pyk. I jest, dobra, zabity. O nie, on znowu na mnie biegnie. Nie, dlaczego zginąłem? Co się tu stało? Czy ja się mogę zamienić w Sonika? Czekajcie, uwaga. Jest, jestem Sonikiem! Co jest w ogóle, jak mogę szybko, szybko biegnąć? O, jestem Sonikiem, jestem najszybszy na świecie. O, dobra, teraz żadne Rainbow Friends mnie nie pokonają. Dobra, i mogę strzelać tym Sonikiem. Pyk, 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 pyk. Dobra, a macie Rainbow Friendsy. Ej, szkoda, że nie ma jakiegoś granatnika, co nie? To by było dobre. Nie, zabił go na moich oczach, biedny Rainbow Friend. Dobra, znaczy, biedny Sonic. O nie, ej, dlaczego? Ja też zginąłem chyba. Ej, to jest jakieś oszukane, widzowie. Uwaga, uwaga i pyk. I co się tu wydarzyło? O nie, co się tam dzieje? Zobaczcie, ile ich jest. Dobra, strzelam do jednego. Strzelam, pyk. I jest, dobra, jeden jest, jeden leży. Dobra, drugi jest. O nie, ile ich tutaj jest? Najgorzej, dobra, co jest? Ej, on mnie prawie zabił, o nie. Dobra, jednak mnie zabił, to trochę słabo. Dobra, spadam stąd autem, ja nie rozumiem tej gry, widzowie, zostawcie łapkę w górę i komentarz, czy wam się podobał taki filmik. O Jezus, jaki fikołka zrobiłem, dobra, kozacko. Ej, co się tu dzieje? Także napiszcie komentarz, zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwonkiem. No, na razie.